You want my
Kolejny reprezentant z podwójnym obywatelstwem, który dziś udowodni m.in. Danemu Ferreri, że wyższość Premier League nad włoską Serie A jest niezaprzeczalna.
I'm your provider. I'll get you anything you need.
Dobrze.
Your sole provider. Your
Przed wami Stuart, witam Cię.
Siema.
Twoje mocne piłkarskie strony?
essentials. I got all of your essentials.
Mocniejsza noga przynajmniej?
Prawa.
Pozycja na boisku, atakujący czy obrońca?
<laughs> Ja lubię zawsze być z przodu, więc atakujący na pewno.
I'm your provider, and I'm the only one for you. Your sole provider. I'll do what you want me to. I'll get you the elusive with
Nie
Dotknąłeś?
prices all
Serio?
dotykałem, pewnie. Nie dotykałem
inclusive.
To muszę teraz robić to.
nic. Przysiad.
I'm your provider, you don't need nobody but me.
Jest świetnie. Wstajemy i teraz czekamy, żeby do tyłu, do tyłu i pięta.
A nie, obkręcam się? Obkręcam się pierw?
Hello.
Możesz się okręcić.
Oh, no, complaints are on holiday at the moment until the end of the month.
Z tyłu piłka i piętą uderzenie.
No, the aftercare mob are down the pub. Well, you have signed all the paperwork and there's no cooling off period. What do you mean I'm bringing you out in a rash? Push off.
W swoich odcinkach jest pewna seria.
Jest.
Kupujesz wszystko, czego ktoś dotknie.
Dokładnie. A tak jest, no.
No to dzisiaj zróbmy dokładnie to samo na boisku. Twoim zadaniem jest trafić piłką w bramkę, a właściwie w element bramki, który dotknie gość specjalny.
Czyli, czekaj, dobra. Dotknąłem, muszę kupić. No właśnie, no bo u mnie na odcinkach zawsze ktoś inny jest na ślepo i wybiera. Jest właśnie osoba, która była w pierwszym odcinku i to jest Paulina. Paulina! I
Tutaj łapek w górę naprawdę ilość musi być przeogromna.
ile?
100 tysięcy.
O kurde, grubo. 100 tysięcy razy.
Tylko jak nie wbiją Paulina, to co zrobimy?
No to jak 80, to tak.
80 łapek jak będzie, to też będzie. Stajesz w tym miejscu, zamykasz oczy, obkręcasz się, idziesz w kierunku bramki, my będziemy cię kierować i to, czego pierwsze dotkniesz, to jest nasze miejsce do strzału. Trochę cię naprowadzę. Tu, tu i teraz idziesz gdzieś w kierunku bramki.
I przed tobą jest bramka, lecisz.
Pierwsze, czego dotkniesz.
Spokojnie, masz jeszcze miejsce przed tobą.
Machaj ręką w drugą stronę, w drugą, w drugą, do tyłu, za siebie. Za siebie, w prawo, w prawo. Dobra, dotknęła tylnej siatki, czyli to niemożliwe do strzału. Dziękujemy ci bardzo.
Jakoś.
Próbujemy, strzelamy gdzieś stamtąd, musimy trafić w to miejsce na bramce. No to w takim razie, Stu, zaczynasz. No.
Okay.
Jakaś podpowiedź z twojej strony po tym, co zauważyłeś, że zrobiłeś źle?
To, że zrobiłem źle.
Dziękuję.
<laughs> A teraz Krzysiek pokaże wam, jak to dobrze zrobić.
No ale strzał przepiękny, strzał przepiękny.
Ale szło w miejsce, gdzie miało być.
Byłeś tutaj, teraz jesteś tu, no to kolejny strzał musi wejść.
No kurde, ciężko tą siatkę z środka. No. Następnym razem, Paulina, idź wprost po prostu i dotknij środek bramki.
Tak. Ty, no drugi raz w to samo miejsce. Strzał numer 3, myślę, że ostatni, definitywny, bo chcielibyśmy strzelać już w inne miejsce na bramce. Możesz powiedzieć, dla kogo chcesz zrobić ten strzał.
Dla mamy.
Mamo, dla mojej również.
Mamo, kocham cię.
Bardzo cię proszę.
Kocham cię, robię ten strzał dla ciebie. Ogląda czasami te filmy. Moja mama właśnie odkryła WhatsAppa i Messengera i że można wysyłać śmieszne filmiki i memy. Dopiero teraz.
I...
I się zaczęło. Właśnie jest ten etap. Codziennie dostaję po 20 memów od mojej mamy, jakieś koty. Jak się, wiesz, o, po prostu. No dobra. Jak to trafię, mamo, to już nie wysyłasz mi memów, dobra? To teraz już mam wyzwanie. Muszę trafić. Jest, kurde! Mama, słyszysz? Nie ma już memów! Uspokój się! Dobra, kocham cię, dam ci limit jeden mem dziennie możesz mi wysłać. O, też jest. Ale odbiło się od...
Co mi tutaj, co mi tutaj?
Co? Ja bym slow motion to pójść.
No i znów, niezbędna nam tego wszystkiego jest nasza Paulinka.
Paulinka. Lecisz.
Zamykasz oczy, jakbyś za chwilę miała dostać tą poprzeczką albo słupkiem.
O.
No, no. Dziękuję bardzo.
Ale robimy, że w tym miejscu?
Poprzeczka, generalnie cała poprzeczka po długości.
Dobra.
Aby było trudniej, to oddalamy się, już nie musisz mówić dla kogo, chociaż to pomogło.
Dobrze. Pomogło bardzo, ale już nie mam, już nikt mi nie wysyła memów.
No.
A też ten róg. O kurczę.
Tak jest.
Nie, nie będzie rogu i nie będzie poprzeczki. O, a skubany.
Był napis?
Był. No dobra, zaliczę to.
No, znowu mi nie dajesz całości.
Znaczy, było blisko, ale nie było tam w tym, dokładnie w tym miejscu.
No nie było narożnik, czyli, ale jeszcze twój strzał, dawaj.
Dobra, ostatni strzał, kurczę. Trzeba Krzyśkowi tutaj dupę skopać, kurde, bo zapewne się poczuł na tym kanale, więc lecimy, będzie.
Jest.
Tak to się robi.
Runda numer 2. Ostatnio u ciebie na kanale widziałem odcinek pod tytułem Od tyłu. O co w nim chodziło?
A na jakim kanale?
Na Stu plus.
Na tym na YouTubie czy na tym na Red? Na YouTubie. W tych odcinkach właśnie <laughs> chodzi o to, że musimy wykonać różne zadania, ale od tyłu, a wtedy puszczamy je do przodu.
Zadanie jest proste. Prowadzisz piłkę od tyłu, a właściwie tyłem, piętą w linii prostej, a następnie z tamtego narożnika musisz oddać strzał na bramkę.
Mhm. Dobra. I zaczynamy tu?
Liczymy ci czas. Jeżeli nie trafisz w bramkę, to dodatkowo dostajesz karne 5 sekund.
Mhm.
A jeżeli trafisz, to zyskujesz 3 sekundy.
5, dobra.
Ja uruchamiam stoper. Uwaga. 3, 2, 1, start. No powiem ci, że jesteś szybki, <laughs> jesteś szybki.
Nie no, musiałem to wyczuć.
Dobrze, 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 dobrze.
Ucieka, ucieka, ucieka.
Nie pozwól, nie pozwól, niech ucie...
Ucieka mi, kurczę.
Pilnuj jej, pilnuj. Jeszcze, jeszcze do tyłu, jeszcze do tyłu. No i szybko strzał, strzał od razu.
<laughs> No jest i jak wyszło?
Za ten strzał to ja bym ci odjął wszystkie te 16 sekund, bo ten strzał był naprawdę piękny.
<laughs> Na minusie.
Mistrzostwo świata. Lecimy z kolejną rundą. W kolejnym swoim odcinku, już nie na red, tylko na U, tak, spędziłeś dzień na ślepo.
Na U. A jest inne U też.
Tym razem zamykasz oczy, odkręcasz się dookoła, właściwie zakręcasz i na podstawie mojego głosu musisz znaleźć piłkę, a następnie podać tą piłkę nogą do mnie.
Zajebiście.
Wszystko z zamkniętymi oczami i wszystko jak najcelniej.
Jak już podam, to mogę otworzyć oczy i zobaczyć?
Tak, sprawdzasz, czy ci się to udało.
Dobra. Dobra, bo ja bym chciał zobaczyć właśnie.
Najpierw ty, potem ja. To zamykaj oczy.
Okej, dobra.
Poczekaj, ja pierwszy piłkę schowam. Gdzieś schowam piłkę.
Dobra, to możesz już tam iść sobie, jeśli jesteś tutaj. Już pewnie poszedł.
Zakręcamy się.
No.
No i dobra. Musisz najpierw znaleźć piłkę. No musisz bardziej iść w moim kierunku. W moim kierunku bardziej. O, prosto, właśnie tak jak zombie. Nie bój się, nic się tu nie stanie. Aj, coś czujesz.
<laughs>
Dobra, no to gdzieś tu jest w pobliżu. O, czułeś ją?
Kurde, mikroportem jestem zaklinowany. Ty, czy ja jestem w bramce, czy jestem gdzieś na boku, kurde?
O, czują.
O jest, dobra, mam.
I teraz ją możesz wziąć rękami.
Wiem ją znowu.
Cofnij się do tyłu.
Zgubiłem ją znowu.
O, tak.
Widać, że jak mam zamknięte oczy, to jest jakaś masakra.
I zabieramy ją.
Zdałeś ją z tyłu, gdzie?
I zabieramy ją.
Więc to prank? Czy to jest prank? Jakiś prank. I od dołu może.
O, to rozwiązanie.
Jest, dobrze.
Dobra. I teraz ja znajduję się w pozycji tej, w tej, w tej, w tej. Mhm. Się mówię, żebyś łapał mnie po głosie. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz. Dwa. Możesz strzelać.
Dobra, pod nogi, tak?
No we mnie po prostu, nie musi być pod nogę.
Coś jeszcze? Krzysiu, coś robimy jeszcze, czy co?
Ty widziałeś? Otworzyłeś oczy na końcu?
Tak.
Ej, no ludzie, dajcie, że mi kogoś słabszego.
Ty, ja może <laughs> zrobię zawód, może zamienimy się. Ty nagrasz największego burgera, a ja zrobię za siłę.
Tak, no ja teraz się za burgery. Moje nazwisko bardziej pasuje pod burgery, a twoje pod piłkę chyba w tej chwili już po tym odcinku. Śmiecie się, śmiecie, ale wiecie, jak ja jestem teraz zestresowany, bo ja wiem, że to jest niemożliwe, co on zrobił w tej chwili. No nie, nie jestem gotowy na to.
Dobra.
<laughs> Dobra, zamykam oczy, no.
Zamykaj oczy, włóż tam też palce do uszu, żebyś nie słyszał, gdzie idę.
Zamknąłem.
Chociaż to jest w sumie nie takie ważne.
No już, się obkręcę.
No to idź gdzieś, ja ci powiem, czy dobrze idziesz. A męż tak zakręciłeś się, dobra. To totalnie nie ten kierunek. Dobrze, trochę w prawo. I teraz prosto cały czas. Nic nie ma przed tobą. Naprawdę teraz jeszcze nic nie ma. W prawo teraz. Jeszcze, i teraz dosłownie przed tobą. Dobrze. I tutaj gdzieś, nie podpowiem ci, gdzieś znajdziesz piłkę tutaj gdzieś. Ej!
Mam.
Jestem tutaj, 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 tutaj. Jestem tu, tu, tu. Zróbmy, o, piłka przed tobą, tutaj.
Dobra.
Krzysiu, jestem, jestem. Uuu.
Ale blisko.
Ale było, no jakby.
Blisko. Zwykle twoje odcinki kończą się jakimiś karami.
No.
Dziś dodamy literę N i będą rzuty karne.
Dobra.
Tak próbowałem to nawiązać do tego. W takim razie czas najwyższy.
No fajnie nawiązałeś, no.
Raz, dwa, trzy.
Czyli ja może mogę wybierać.
Tak.
To strzelam pierwszy.
To okej.
Dobra.
Dobra.
Pięknie. Pięknie. So close, ale rzuciłeś się bardzo dobrze.
To było, kurde, wolno jeszcze, widziałem to.
To był zaszczyt się z tobą zmierzyć.
Wzajemnie, wzajemnie, naprawdę super.
Czas, Stuarcie, na ostatnią rundę naszej rywalizacji, czyli tak zwany zakręcony karny.
Mhm.
Czy może wiesz, co to może być?
Zakręcamy się i strzelamy, nie?
Tak, dzisiaj dużo razy się kręcimy, wychodzi ci to perfekcyjnie.
<laughs>
Tu się kręcisz, ja piłkę odkładam tam, idę na bramkę.
Wybrałeś idealnie dla mnie. Słuchaj, ja będę mistrzem tego, bo mi się codziennie kręci w głowie, więc to dla mnie żadna nowość. <laughs>
Raz. No, powiem ci, że jesteś bardzo szybki.
O nie. Nie, ja nie mogę się...
Nawet jak to przyspieszymy, to będzie wolno.
<laughs> Nie, jest tragedia.
Co już?
Nie, bo ja mam problemy właśnie z równowagą już na co dzień. Już mam takie zakręcenie, więc dokładam sobie.
Dobra. To jeszcze dwa razy i biegniesz na bramkę, i biegniesz i strzelasz.
Jeszcze dobra, nie, bo zrobiłem 5, to zrobię pół. Czekaj, nie jest uczciwe, nie jest mi, nie kręci mi się.
Widzę, że już ci wystarczy.
O nie.
Tu masz to. Ale faktycznie powiem ci, że twoje oczy trochę kłamią mnie. Nie wiem, w którą stronę teraz patrzeć po tym zakręceniu. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Stu, gratuluję i ja bardzo ci dziękuję za udział, bo gościć to był dla mnie zaszczyt.
Dzięki, dziękuję bardzo. Naprawdę <laughs> zmęczyłeś mnie, dawno nie robiłem, dawno nie miałem takiego cardio.
Kogo zapraszasz tutaj na boisko?
Może osobę, którą już dzisiaj zaprosiłem raz na boisko, może Paulinę. Ja bym chętnie zobaczył, jak Paulina sobie radzi.
Waksy, czekamy na was.
Dokładnie. I piłki zajebiste. Chcę to dodać od siebie, bo naprawdę są zajebiste. Polecam.
Tak, za tą reklamę możesz sobie wybrać, która twoja.
Yes, złota.
Dobra, to jeszcze mi na koniec jedną podpiszesz i zrobimy konkurs dla widzów.
Dobra, zasady konkursu, moi drodzy. Zostawić łapkę w górę pod filmem, subskrybować kanał Krzysia i opisać tą piłkę w 3 słowach w komentarzach.
O, to ładne.
I wybierzemy jakieś ciekawe i ta osoba, która będzie najbardziej kreatywna, właśnie wygra tą podpisaną piłkę. Dokładnie.